Chodź, zapraszam Cię i pokażę Ci, jak zrobić takie pyszne żeberka w sosie barbecue, z których kość odchodzi sama. A jeśli spodoba Ci się przepis na te pyszne, mięciutkie, soczyste żeberka, to zasubskrybuj ten kanał i daj lajka. Do przygotowania naszego przepisu użyję tutaj żeberek takich bardziej mięsistych, kupiłem, z dużą ilością mięsa. No i oczywiście przyprawy, takie jak lubicie, ale ja używam papryki wędzonej, słodkiej, czosnku, pieprzu i soli. Zaczynamy. Podstawą do tego, żeby w ogóle nam kość odchodziła od żeberek, jest to, żeby je odpowiednio przyrządzić. Czyli słuchajcie, trzeba podciąć tutaj delikatnie i zdjąć tą taką błonę. Później możecie sobie złapać przez ręcznik papierowy bądź chusteczkę, żeby wam się ręka nie ślizgała i odrywacie całą tą błonę stąd. Tak, pięknie. Dzięki temu tutaj te kostki nie będzie nic trzymało i one będą ładnie wychodziły. Niektórzy jeszcze nacinają tutaj wzdłuż tego żebra, co też możemy zrobić, żeby jeszcze nam to łatwiej. No i zaczynamy. Zaczniemy sobie to wszystko od przygotowania tej mieszanki przypraw, czyli po prostu weźmiemy to wszystko i wymieszamy w miseczce. Czyli tak, weźmiemy sobie dwie łyżeczki, takie czubate papryki wędzonej, a damy nawet trzy, bo ja bardzo lubię. Ona ma fantastyczny smak. Do tego papryka słodka, damy dwie czubate łyżeczki. Tak. Do tego damy dwie łyżeczki czosnku, a nawet trzy, bo czosnku nigdy za mało. Do tego sól i pieprz. Dobrze by było, żeby te żeberka po przyprawieniu schować na przykład na godzinkę, dwie do lodówki, żeby to się jeszcze ładnie przeżarło. Mieszamy wszystko razem i będziemy posypywać nasze żeberka. Ja sobie przygotuję już folię aluminiową i będę je przyprawiał na tej folii, żeby nie stracić żadnego grama tej przyprawy. Możecie oczywiście te żeberka zrobić też na przykład w naczyniu żaroodpornym. Także tutaj nic nie szkodzi. Można w tym, można w tym. Dobra, którą stroną je ułożyć? Ułożymy je najpierw tą stroną i bierzemy naszą przyprawę.
I po prostu posypujemy po całości. Możemy lekko rozsmarować. Nie używamy tutaj oleju do przyprawiania, ponieważ te żeberka i tak, i tak są tłuste. Oraz jakbyście oleju użyli, to mogłyby Wam się nawet przypalić. O tak, wspaniale to wygląda. Już to dobrze wygląda. Ja to wezmę jeszcze od strony tej, od strony kości też przyprawię leciutko. Później jeszcze będziemy używać tej glazury, którą zrobimy, czyli glazury z miodu, wody oraz różnych przypraw. To z tej strony leciutko. Najważniejsze jest to, żeby było od tej mięsnej strony. Dobra. Ok, no i zawijamy. Raz, dwa. Mam nadzieję, że nie będzie za mało folii. No i oczywiście okazało się, że jest za mało. Ale mamy drugi arkusz. Weźmiemy sobie to. I jeszcze zawiniemy tak. Ok. Mamy pierwszego pacjenta. To samo robimy z drugim. Tym razem weźmiemy więcej folii, żeby nie było. Tak jest. I również dokładnie obsypujemy naszą przyprawą. Tu już możemy zużyć całość, bo już wiemy, ile zużyliśmy na tamto żeberko, a ile na to. Przełożymy sobie tak jeszcze. Ok. Posypujemy wszystko dokładnie przyprawą i zawijamy również w ten sam sposób. Z tej strony, tej strony. Tak. Tym otwarciem damy sobie do góry, żeby nam nic nie wyleciało. Pięknie. I moi drodzy, tak przygotowane żeberka kładziemy sobie na blachę do pieczenia albo na sam ruszt, ja wolę na blachę.
wyłożoną papierem do pieczenia, po to, żeby jak nam jakieś soki wyciekną i tak dalej, żeby to tu wszystko zatrzymać, bo później ewentualnie można sobie zrobić z tego jeszcze jakiś fajny sos. Piekarnik nam się rozgrzał, wstawiamy to wszystko na 3 godziny, na 130 stopni i czekamy na wynik. Do zobaczenia. No i tak, moi drodzy, 3 godzinki już minęły, żeberka zaraz będziemy wyjmować, ale wcześniej zrobimy sobie glazurkę. Dodajemy taką konkretną łyżkę miodu, dodajemy ciepłej wody, żeby ten miód się szybciej rozpuścił. Mieszamy to ładnie razem. Mieszamy ładnie miód. Dodajemy sosu barbecue. Też taką konkretną łyżkę. I trochę ostrego sosu. Ja mam tutaj z Fanexu taką srirachę. No, może jeszcze troszkę dodamy sosu barbecue, żeby to było takie... Oczywiście nie omieszkaliśmy ubrudzić troszkę, ale to nic się nie dzieje. Ok, wyjmujemy żeberka. Wyjmujemy je z pieca. Ok, odpakowujemy nasze żeberka. Wow, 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 wow. Zobaczcie, one już pięknie wyglądają. Ja sobie to odetnę. Zobaczmy, jak to drugie. Wow. No i co nam pozostało? Bierzemy naszą glazurę. Tak. I polewamy sobie tutaj. Ok. Teraz dajemy piekarnik na 190 stopni. Rozgrzejemy go. Zobaczcie, moi drodzy, jak one wspaniale wyglądają. Zaraz lądują w piekarniku. Piękna sprawa. Ok, żeberka ładujemy do piekarnika całkiem wysoko. Wow. I oto one. Spójrzcie na nie. Fantastycznie wyglądają. Fantastycznie.
Czyste żeberka w sosie barbecue. Oh yeah. Najważniejszy test. Spróbujemy złapać za kostkę i zobaczymy, co się stanie. Proszę bardzo. Jedna. Ach, gorące są strasznie, ale moje poświęcenie dla Was jest... Auć! Gorące strasznie, ale zobaczcie. Kości same wychodzą z tych żeberek.
Jeśli spodobał Wam się ten przepis, to dajcie lajka, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku pysznego gotowania.
Pychotka, smakotka. Spójrzcie na to.
Zapraszam.